Hello, oto największa impreza w Polsce i prawdopodobnie w Europie. Zastanawiacie się pewnie, co sprowadza tu tych wszystkich ludzi. Powiem wam, że jest tu około miliona osób. W tamtym roku było ponad 600 tysięcy, nie wiem, jak jest w tym roku, też pewnie około miliona. Jest człowiek przy człowieku. I zastanawiacie się, co sprowadza tych wszystkich ludzi. I też biznesowo, jak zwykle nawiązanie. Mam nadzieję, że mnie słychać. Słuchajcie, tych ludzi sprowadza tu potężna sylwetka Jurka Owsiaka. O, zobaczcie, jaki mamy przerywnik fajny. Tych ludzi sprowadza sylwetka Jurka Owsiaka. W biznesie mówi się, że trzeba kogoś polubić, uszanować i wtedy można od niego kupić. I dlatego wizerunek Jurka Owsiaka sprowadza tu co roku ponad milion osób. Tak samo jest też na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, na której Jurek Owsiak zebrał ponad 50 milionów złotych w tym roku. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Po prostu jest kosmos. Ci wszyscy ludzie są tu ściągnięci przez właśnie pozytywny wizerunek Jurka Owsiaka. Wrzucajcie zimą do słoiczków i po prostu tak to wygląda, słuchajcie, tak to wygląda. Jeżeli macie potężny wizerunek, będziecie mogli sprowadzać miliony osób na swoje strony internetowe, do swojego biznesu. I tak właśnie, jeżeli się ma wizerunek, to tak to właśnie wygląda. No, tak to właśnie wygląda, słuchajcie. Kolejny zrzut. Słuchajcie, uciekam, bo jest tu tak dużo ludzi, że muszę pilnować rodziny. Michael, jak tam?
My tu stoimy, on stoi tam. My mu pokażemy, kto głupi, a kto pan. My tu stoimy, on stoi tam. My mu pokażemy.
Popatrzcie, jak on prosi, popatrzcie, jak się boi, gdy widzi nasze twarze, gdy widzi nasze stroje. Dajcie go tutaj, dajcie go nam, my mu pokażemy, kto głupi, a kto pan. Dajcie go tutaj, dajcie go nam, my mu pokażemy. Popatrzcie, jak on leży, jak się zwija z bólu. Pokażcie mu pieszczoty, podkuty i butów. Popatrzcie, jak on leży, jak się zwija z bólu.